Cześć! Witam w kolejnym odcinku, a zaczynam go z wydm w Maspalomas. I w ogóle to jest jedna z główniejszych atrakcji na Gran Canarii. Wygląda to jak Sahara. Patrzcie, możecie, widoki są naprawdę przepiękne i to naprawdę czu, czuję się tutaj, jakby to była pustynia. Tam jest ocean. No i cóż, teren rozległy. Chyba czterysta hektarów. Ale nie jestem pewny, musiałbym sprawdzić. I nic, idziemy sobie przez tą, przez te wydmy. Więcej tutaj za bardzo nic pewnie nie będę nagrywał, no bo wszędzie to wygląda podobnie. Gdzieś tu obok ponoć jest taka niby coś jak mała oaza. Może tam jeszcze coś wam nagram. A póki co patrzcie jeszcze na te piękne widoki. No to weszliśmy chyba na największą z okolicznych tutaj wydm, gdzie rozpościera się piękny widok. Strasznie wieje, mam nadzieję, że coś będzie słychać, ale póki co pokażę wam, jak to wygląda. Znajdujemy się obecnie w stolicy wyspy, czyli w mieście Las Palmas. Pełna nazwa to Las Palmas de Gran Canaria. Jesteśmy właśnie przed katedrą Świętej Anny. I na... To jest właściwie takie centrum Las Palmas, najstarsza dzielnica. Tutaj plac Świętej Anny. Tam kiedyś w tamtym budynku mieściły się, ee, znaczy mieściły się, to był budynek, gdzie urzędowały władze wyspy. Katedra Zaczęła być budowana w tysiąc pięćsetnym roku. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym przerwano budowę. I potem chyba dopiero w siedemnastym wieku budowę wznowiono. A tutaj macie pomniki psów. Jest ich osiem. Te pomniki mają ponad sto lat. Tutaj jeszcze po drugiej stronie. A to dlatego, że nazwa tej wyspy, nie pamiętam łacińskiej nazwy, ale chodzi o to, że Gran Canaria, ta Kanaria, to jest, e, tylko nie wiem, czy po kanaryjsku, czy po łacińsku, ale to jest po prostu, ta nazwa pochodzi od psów. E, czyli tak jakby to jest wyspa psów. Sam o tym nie wiedziałem. Dopiero co przeczytałem o tym w przewodniku. To tylko taka ciekawostka. <clears throat> I te pomniki już tutaj stoją od stu lat. Więc idziemy zwiedzać to miasto. Będzie coś ciekawego, to pewnie coś wam dogram. Jesteśmy teraz na e, szczycie wieży tej katedralnej. Tutaj się da wejść za dwa euro i macie panoramę miasta. Tam są jakieś porty. Tutaj ocean. I no tam panorama miasta, która wygląda mniej więcej tak. Tam na dole jest ten plac, który wcześniej pokazywałem. Także fajne widoki. Pokażę wam zaraz, gdzie my mieszkamy. Tutaj. Playa del Ingles.
Yo quisiera saber si tu alma es igual a la de cualquier mujer, porque a mí me atormenta el alma tu frialdad.
Idziemy na targ. Jak chcecie coś kupić świeżego, to zawsze idźcie na targ. To jest ponoć najstarszy targ. I tutaj się mieści, w tym budynku. Nie wiedziałem, jak tu wejść. No to na tym targu kupiliśmy sobie coś takiego. Taki zestaw różnych owoców pokrojonych na kawałki. Do tego macie, jak to się nazywa?
Patyczek i wykałaczka.
Taki, taką wykałaczkę, co możecie tym się posilić. trzy pięćdziesiąt to kosztowało. No, uważam, że to dosyć dużo. Jak na takie coś. No zaraz zobaczymy, czy, czy będzie smaczne.
Wyjeżdżamy ze stolicy, z Las Palmas, zmęczeni, bo nie nagrywałem może dużo, ale naprawdę dużo zobaczyliśmy. Właściwie wszystko, co było do zobaczenia w przewodniku. Chciałem tak na szybko wam tylko pokazać, czym jeździmy. Fiacikiem pięćset jeździmy. Tak jak mówiłem, tam niecałe dwieście euro wynajęcie. Czas wracać do hotelu. Wychodzimy właśnie z tego Palmitos Parku. trzydzieści trzy euro za głowę się płaci. Czy warto? Powiem wam, że chyba nie do końca, szczerze mówiąc. Jest niby napisane, że pięćset gatunków różnych zwierząt jest do zobaczenia. Ja wam zaraz tam wstawię jakieś urywki z tego parku. Fajną rzeczą na pewno pokaz z delfinami. Może w ogóle mam całe nagranie tego pokazu, może to po prostu wstawię jako oddzielny film, bo naprawdę fajnie jest to zobaczyć. Ale ja bym zdecydowanie polecał, jeżeli kiedyś będziecie na Teneryfie, jest Loro Park. Też taki po prostu coś ala takie małe zoo. I tam naprawdę jest dużo zwierząt, dużo do zobaczenia i tam ten Loro Park na Teneryfie mogę śmiało polecić jak najbardziej. Tutaj, tutaj na Gran Canaria niekoniecznie.
Jesteśmy właśnie w małym górskim miasteczku Santa Brigida, tak się nazywa. No i słuchajcie, w sumie to ja takie małe miasteczka lubię najbardziej, gdzie większość turystów nie dociera, praktycznie turystów tu nie ma. Życie płynie, wo- życie płynie wolno, toczy się swoim w ogóle to miejsce życiem. Patrzcie, jakie to są piękne widoki za mną. Przed nami się rozpościerają góry. Naprawdę pięknie. No tutaj mamy kościół, stary kościół, który bodajże jest z siedemnastego wieku i powstał w miejscu małej kapliczki. A my w ogóle znajdujemy się w centrum tej miejscowości Santa Brigida. I patrzcie, jak tu jest klimatycznie. Jakie tu są klimatyczne uliczki. A zmierzamy w ogóle właśnie do Muzeum Wina, w ogóle takiego miejsca związanego z winem.
gdzie e, można wino degustować. Między innymi podejrzewam, że e, pokazane są jakieś tajniki produkcji. Zobaczymy, właśnie tam zmierzamy. Patrzcie, kurde, jak tu fajne są te uliczki. Naprawdę małe. Więc tam jakaś restauracja. To co, to, co tam widać na dole, to krater, wielki krater po meteorycie. Nie, ja tak naprawdę to żartuję oczywiście, to krater wulkaniczny. My jesteśmy, teraz obserwujemy go ze szczytu góry, ale nie pamiętam, jak się nazywa ta góra. Da się tutaj dojechać normalnie drogą. Pico de Bandama czy coś takiego. Zatrzymaliśmy się w drodze na najwyższy szczyt Gran Canarii. I takie widoczki. Tutaj już jest trochę chłodniej. Już jesteśmy prawie na równo z chmurami. Jeszcze kawałek nam został do szczytu. Pico de las Nieves bodajże to się nazywa. No to to, co widzicie właśnie przed wami, znaczy przed wami może nie, bo ja jestem na tym szczycie. To, co widzicie przed wami, to jest widok z tego szczytu. Największego na Gran Canarii, najwyższego. tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć metrów nad poziomem morza. Jak to się nazywa? Ten szczyt?
Pico de las Nieves.
Pico de las Nieves. Także Tak to wygląda. My byliśmy tam, o, na górze. Tam jest chyba taki najwyższy punkt. Ale widoki są naprawdę bardzo fajne. A w ogóle tam gdzieś mniej więcej chyba. O, to jest już Teneryfa i to jest najwyższy szczyt Teneryfy El Teide, na którym byliśmy trzy lata temu. Także dzisiaj mamy dobrą pogodę, w miarę bezchmurne niebo, dlatego też widać ten najwyższy szczyt Teneryfy z najwyższego szczytu Gran Canarii.